A teraz poprosimy ponownie pana Przemysława Mateckiego o przemówienie. Jesteśmy na kampusie Pepperdine University i zobaczymy, co ten geniusz ma do powiedzenia.
E, no to siemanko, welcome everybody. E, więc e, najpierw e, chciałbym zacząć od tego, że nauka jest kompletnie niepotrzebna. Nie wiem, po co w ogóle e, te uniwersytety funkcjonują. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że już spędziłem e, szesnaście lat ucząc się w, w przeróżnych szkołach i w Koszalinie, i w Warszawie, i teraz tutaj, i cały czas nie widzę sensu w tym. Więc y, jakbym te szesnaście lat poświęcił, powiedzmy, na y, bycie na plaży, uważam, że byłby to znacznie ciekawszy czas i znacznie bardziej produktywny niż te siedzenie w ławkach i nic nie robienie. E, no ale cóż, jest to też oczywiście wina moich rodziców, że zmuszali mnie do y, chodzenia do szkoły. Zawsze od podstawówki starałem się uciekać z zajęć. E, zawsze starałem się kombinować, żeby nie pójść do szkoły, jak tylko się dało. Byłem pierwszy, żeby nie iść. E, no ale rodzice przeważnie nie chcieli mi zwolnień wypisywać. Właściwie chyba nigdy mi nie wypisali zwolnienia, kiedy bardzo tego potrzebowałem. Tylko z jakichś błahych przyczyn, jak jakieś tam choroby, czy takie bzdety. W każdym razie yy, chciałbym tutaj yy, powiedzieć, że generalnie jest tutaj yy, klawo, yy, trochę dużo jest tutaj kujonów, a ja nie lubię kujonów i cały czas nie wiem, o co chodzi z tym learning and learning i coś tam, coś tam i quiz i homework, homework, ca cały czas takie bzdury tutaj opowiadają. Yy, <clears throat> no, uważam, że jest to kompletnie bez sensu i bezcelowe, dlatego przez te cztery miesiące obiecuję wam wszystkim, że będę starał się wyperswadować tym wszystkim takim strasznie mądrym profesorkom, że to wszystko nie ma najmniejszego sensu, zwłaszcza że tutaj można surfować na pobliskiej plaży, więc już kompletnie nie wiem, co wy tutaj możecie robić. Okej, dobrze, dziękuję. Było to bardzo, bardzo miłe dla mnie, że Państwo mnie tutaj zaprosiliście. Mam nadzieję, że dzięki mnie wasz światopogląd nabierze nowego wymiaru i będzie to dla was znacznie lepsze niż siedzenie w tych tam ławkach czy coś. Dobra, idziemy na plażę, elo. No.
O, Przemek, no genialne, genialne! Przemek, najmądrzejsze przemówienie na tym uniwersytecie do tej pory. Dziękujemy!